Pierwszy spacer starszego brata z małym Kazikiem. Jak się czujesz? Może chciałbyś trochę niżej mieć to? Tak? Dobra. Opuścisz sobie sam?
Ja wam zrobię zdjęcie.
A tutaj babcia. O, tak będzie ci chyba wygodniej.
Niedawno jeszcze z brzuszkiem, a już maleństwo jest, tak?
No.
Niech się dobrze chowa, niech Bóg błogosławi.
Prawda, prawda.
Dziękujemy. No czekaj, Staszek, bo chcę ci zrobić zdjęcie.
Co prawda od porodu minęły już dwa tygodnie, więc już dwa tygodnie jest z nami nowy członek rodziny. Um, ja jednak chciałam teraz nagrać podsumowanie pierwszego tygodnia z dzieckiem. Um, dwie pełne doby byliśmy w szpitalu <clears throat> po porodzie. Um, trze- w trakcie trzeciej doby wyszliśmy już ze szpitala. To była sobota, więc te wypisy trwały trochę dłużej. A myślę, że pobyt w szpitalu jeszcze nagram osobno, tak samo jak poród. Jeżeli chodzi o to, co się działo, to tak. W domu okazało się, że akurat trafiliśmy z porodem na falę upałów. A więc niestety e, było ciepło, nieprzyjemnie. Ja cały czas biegałam spocona. No i ponieważ Kazik się tak przyssał przy pierwszym karmieniu, że no jedną pierś miałam totalnie obolałą. I tak naprawdę to obolenie dopiero teraz zaczęło być znośne po dwóch tygodniach. A jeżeli chodzi o podsumowanie więc pierwszego tygodnia, no to jedna pierś była bardzo, bardzo bolała. Próbowałam walczyć z tą, z tą boleścią na różne sposoby. Z siostrą się konsultowałam w sprawie zapalenia brodawek sutkowych, ponieważ gdzieś tam miała historię w swojej karierze <laughs> matczynej, więc mogła mi coś doradzić więcej. Zastanawiałam się, zastanawiałam się nad e, skorzystaniem z poradni laktacyjnej, ale do tego nie doszło. Tak czy inaczej, jeżeli wracamy do pierwszego tygodnia.
Tatuś dzielnie biegał i załatwiał i akt urodzenia. Jak dostaliśmy akt urodzenia, automatycznie dostaliśmy nadany PESEL. Wydaje mi się, że siedem lat temu wyglądało to tak, że dostawaliśmy akt urodzenia i musieliśmy we własnym urzędzie zgłosić się po PESEL. Tym razem jest to robione jakby automatycznie. Mm, ponieważ no, to są dwa różne urzędy, akurat y, jeżeli chodzi o nas, ponieważ szpital jest, podlega pod inną dzielnicę, a w Warszawie każda dzielnica ma swój urząd. Więc prawdopodobnie gdybyście i tak, i tak normalnie rodzili w jednym mieście i, i to samo miasto byłoby waszym zamieszkania, to pewnie tak czy inaczej byłoby to ogarnięte w jednym mieście. Tym razem to też tak wygląda. Jeżeli chodzi o pobyt w szpitalu jeszcze, to muszę tylko zaznaczyć, że ponieważ kończy się pandemia, mam nadzieję, że już nie wróci, <laughs> to wizyty są ograniczone, przynajmniej w naszym szpitalu. Były ogarniane w blokach takich po dwie godzinki i były to trzy bloki, kiedy można było jakby zgłosić osobę odwiedzającą. I odwiedziny były od dwunastej wtedy do dwunasta, czternasta, czternasta, szesnasta, szesnasta, osiemnasta w takich blokach. Ponieważ my byliśmy dwie na sali, myślę, że położne by troszeczkę tam przymknęły oko na zmianę mężów <laughs> przy nas. I tak, to taka jedna z główniejszych spraw, która dotyczy wizyt w szpitalu i, i tego naszego pobytu w szpitalu, ale tak jak mówiłam, chciałabym nagrać osobny filmik w ogóle o pobycie w szpitalu. Yy, I tak, formalności. Ogarnęliśmy, znaczy udało mnie, mi się ogarnąć też zgłoszenie do położnej, yy, ponieważ takie rzeczy okazało się, że musimy zrobić po narodzinach dziecka i dzwonię wtedy do położnej, zgłaszam, że urodziło nam się dziecko e, i znowu przez pandemię e, wizyty patronażowe wyglądały tak, znaczy wyglądają tak w tym momencie, że jak najwięcej rzeczy ona opowiadała mi przez telefon. Umówiłyśmy się, że następnego dnia właśnie zadzwoni do mnie, opowie mi tyle, ile się da właśnie przez telefon, e, więc rozmowa trwała z dwadzieścia, jak nie trzydzieści minut. Później, po tam, nie wiem, dwóch godzinkach, przyszła do nas zobaczyć dzidziusia.
Um, miała kilka uwag, z którymi nadal walczymy niestety. Przynajmniej część udało nam się ogarnąć, z częścią walczymy. Gdy Kazik kończył tydzień, byliśmy umówieni na... Nie, nie jak kończył tydzień. Już w drugim tygodniu życia byliśmy umówieni na ważenie, ponieważ pani położna akurat miała dzień wolny, więc nie mogliśmy się tydzień po, po urodzeniu umówić na ważenie, tylko dopiero później. A... I zastanawiam się, czy jeszcze coś się działo w tym tygodniu. E, Zgłosiliśmy się też po wyprawkę warszawiaka. E, I ogarnęliśmy. Zastanawiam się, czy to był ten... Tak, bo później po ogarnięciu położnej akurat tego dnia albo następnego, następnego dnia mój mąż właśnie pojechał po akt urodzenia i PESEL, więc mogliśmy zaczynać załatwiać sprawy związane z formalnościami takimi, gdzie jest potrzebny PESEL, czyli zgłosić dziecko do urzędu pracy. Ja w międzyczasie e, dostałam zaświadczenie też w szpitalu o, do urlopu macierzyńskiego i dostała, i wypełniłam papiery. Z, zorientowałam się w pracy, co trzeba złożyć i jak. Mąż pojechał do pracy złożyć dokumenty e, i, i sam złożył dokumenty swoje w pracy dotyczące właśnie tego, że pojawiło się dziecko, że chce je ubezpieczyć. Mm. Zastanawiam się jeszcze, jakie formalności ewentualnie były ogarniane, ale ponieważ e, nie kontaktuję <laughs> jeszcze najlepiej, e, no bo umówmy się, Kazik nie przesypia nocy i nie będzie przesypiał jeszcze przez jakiś dłuższy czas. W większości jak się budzi, no to się budzi e, po mleko i, i no i na ewentualne przewijanie, więc e, no <laughs> jestem nieprzytomna. E, z takich ciekawszych rzeczy, jeżeli chodzi o pierwszy tydzień połogu, to e, niemiło byłam zaskoczona obkurczaniem się macicy. E, ponieważ przy Staszku ja nie pamiętałam jakoś specjalnie tego faktu. E, a przy Kaziku już przy pierwszym karmieniu, czyli nie wiem, no yy, Będę o tym na pewno jeszcze opowiadała, jeżeli chodzi o poród. No ale tam musiałam być zszywana, rodziło się łożysko, wiadomo. No i jak Kazik się przystawił do piersi po raz pierwszy, nie dość, że mi rozorał całą pierś. Tam gdzieś na dole byłam szyta. Potem jeszcze zaczęła się obkurczać macica. Więc okazało się, że przy kolejnym dziecku ten ból jest większy, bardziej do zapamiętania. No i położne mówią, że tak, no to może boleć. Na całe szczęście bolało tylko mniej więcej dwa dni. Pierwszy dzień było słabo, naprawdę słabo. Drugi dzień już było bardziej znośnie, chociaż nadal bolało przy każdym przestawieniu. Nie dość, że pierś, to jeszcze właśnie dół, a raczej brzuch. Um, co prawda mogłam wtedy monitorować, <laughs> na jakim poziomie mam macicę, bo no wiedziałam, gdzie boli. Um, pielęgniarki, znaczy pielęgniarki, położne mi proponowały, że, że mogą dać mi paracetamol czy cokolwiek. Ale jakoś tak stwierdziłam, że no, to jest ból, który nie wiem, kiedy przyjdzie tak naprawdę. Bo czasami no, jak go przystawiam, czasami po prostu jak go biorę na ręce. I no to, to jest taki ból, który no po kilku minutkach mija. Więc no pytanie, czy jestem w stanie wziąć tabletkę akurat tak, żeby zadziałała na ból, który pojawia się niespodziewanie i trwa niezbyt długo. Umówmy się, nie, nie było to przyjemne, ale udało się ogarnąć. I szczęśliwie już nie ma tych bóli. Eee, co tam mogę jeszcze powiedzieć o moim maleństwie i tygodniu z nim? Pierwszy tydzień to też jeszcze był ostatni tydzień przedszkola dla Staszka, więc miał a to jakiś wyjazd, a to jakieś niespodziewane wyjście do kina, bo ich grupa była najlepsza w rowerowym maju i mogli pójść do kina w związku z tym. Więc był dzień pełen wrażeń, była też moja mama jeszcze. Z mężem obgadaliśmy sprawę chrzcin. Ostatecznie podjęliśmy decyzję dotyczącą chrzestnych, terminu. I, i chyba w zasadzie na tym ten pierwszy tydzień z życia Kazika i mojego połogu, no na tym się skończył.
Eee, okazało się też w ramach tego porównania dwóch synów, to chyba Staszek czuł, że był jedynakiem, więc pokazywał pełną parą peł- swój zakres płuc. Kazik jest znacznie bardziej subtelny, jeżeli chodzi o, o okazywanie emocji i swoich e, potrzeb. W sensie też płacze, ale no znacznie, znacznie e, ciszej i stara się e, swoje potrzeby też inaczej e, pokazywać. Na przykład wiem, że jak zaczyna ciumkać e, rękę, no to to jest zdecydowany zna- znak, że zaczynamy się przestawiać i karmić. Staszek nie robił takich rzeczy, tylko od razu płakał. Um, z ciekawostek. No tak, jak wróciliśmy do domu, to jeszcze doszło do poznania się braci. I e, no, Staszek w ogóle był bardzo, bardzo, bardzo e, taki rozemocjonowany. Że ojejku, on wygląda jak, jak laleczka i czy na pewno żyje? No i bo, bo spał. I jak się ruszyło, to Staszek wow i w ogóle był bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie nastawiony. Nie lubi, jak płacze Kazik. A póki co um, wykorzystujemy gondolę z wózka jak kosz Mojżesza, więc Kazik śpi w zasadzie w pokoju z nami. Ja miałam takie poczucie, jak wróciliśmy do domu też, że jestem totalnie nieogarnięta. I co z tego, że mam wszystko przygotowane, jeżeli to wszystko przygotowane jakoś tak nie do końca się zgrywa. I muszę wszystko przeorganizować, żeby wszystko teraz było pod ręką, co jest potrzebne, a nie po prostu było gdzieś. A z fajnych rzeczy to um, po powrocie do domu, jak się zważyłam. Dobra, muszę pomyśleć, jak to wygląda liczbowo. Eee, jeżeli miałam tyle, to mniej więcej, okej, około pięć kilogramów schudłam. E, patrzę na to, że się ważyłam akurat tego dnia, którego rodziłam wieczorem. Wieczorem się e, zaczęłam rodzić, a rano się ważyłam, więc około pięć kilogramów schudłam już po, powiedzmy, w czwartej dobie po, po porodzie. E, teraz jeszcze doszły z kilogram, Co i tak i tak daje to, że po porodzie miałam niższą wagę niż ta, z którą zaczynałam, o jakieś dwa kilo. Więc tak to u mnie wygląda. Mogę podziękować diecie cukrzycowej. E, niestety to też e, wpadłam w taki tor jem wszystko <laughs> teraz, więc e, jak widzę coś słodkiego, to bardzo, bardzo, bardzo mam dużą na to ochotę. Chociaż powoli, powoli wyciszam ten słodyczowy głód, cukrowy głód. E, no i tak. Nie wiem, czy, czy dzisiaj, czy, czy za kilka dni spróbuję nagrać też podsumowanie tego drugiego tygodnia, który właśnie się teraz kończy, z życia yy, naszej rodziny z Kazikiem. A no trochę mi zmartwień przyniósł ten drugi tydzień, tak zaspoileruję. Teraz już jest lepiej.